Hello, trzysta dwadzieścia siedem Pixel, witam was w kolejnym filmie na moim, znaczy w kolejnym live na moim kanale. Ostatni był, tylko że nikogo na tym live nie było, a jak chcę, żeby jak przeczytałem, było jedno powiadomienie, wiecie. Drugiego live'a odpalam, tak po prostu. Tu jest U R L zapasowego serwera. Ludzie, jest ktoś, ludzie, ludzie. Jest ktoś, a chyba nie. Ludzie, ludzie, czemu tu nic nie ma? U, X D. Mm, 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 mm. Ludzie, ludzie, czemu tu nic nie ma? Jedna osoba. Tamta transmisja trwała prawie dwie godziny. Zakończyłem ją, bo nikt jej nie oglądał, a po prostu też, żeby wam nowe powiadomienie przyszło.
Jedna osoba. Tamta transmisja trwała prawie dwie godziny.
<laughs> No, wiecie, wiecie.
Zakończyłem ją, bo nikt jej nie oglądał, a też żeby nowe powiadomienie przyszło.
Dobra. A my w tym czasie Kupson Ninja.
<laughs> No, wiecie, wiecie. Dobra.
Dzień dobry, my friends.
My w tym czasie Kupson Ninja.
Dzień dobry, my friends. Dzień dobry, my friends. Jeszcze może chwilę będzie pół świata. Już ją wymontowałem. Jak mówię, ludzie, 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 ja was proszę, wbijajcie na tego live'a, bo mi smutno. Kupson. A house u mnie? To śmieszne Elo Rodeo. Właściwości dźwięku. A wiem, wiem, wiem. Okej. Wszystko w porządku. Czy jest ktoś, ktoś jest, jest y, dwie minuty temu bez nikogo, bez lajku, bez suba, co jest? Ananas miał wbić, nie wbija. Zapomniał sobie. Top chat. Czat na żywo.
Udaj. Proszę was. Ja was proszę, wyjdźcie, bo ja chcę streama robić. A Kupson mnie tu zaprosił. Potwierdź. Czemu mnie usunął ze znajomych? Ja nie wiem. Poglądamy, jak se grają. A u mnie ktoś jest jedna osoba, czyli ja, Holender jasny, nikogo nie ma. Było dwieście osób wcześniej. Jak ja miałem rajda, to myślałem, że zostanę zawału. T P O. Pixel T P O, Pixel Card. Aplikujesz jako Pixel. Zamawiam aplikację. Całą aplikację na tym profilu. Co to jest? No. Dupa. Co dobierze mnie do randomów? Do randomów teraz nie, takimi ludźmi nie gram, ludzie, mówię wam. Dwie osoby, witam jedną osobę. Witam jedną osobę, kto tą osobą jest, to by to była na nas, chcę hajsku. Daj mnie hajs, prost, chcę hajs. No to fajnie, do randomów mnie dodało. A proszę. Nie. Mm, nie ma sensu. Czemu nikt nie ogląda mojego live'a?
Dobra, dobra, dzisiaj już był, dzisiaj już był live, ja tak pięknie zaśpiewał dla was. Czemu nikogo na nim nie ma? Nie ma nawet komentarza ludzie, czemu mi YouTube uciął zasięgi? To zera się ma, kończę live'a, elo.